Dopiero wtedy doszło do all-inów, co oznacza, że, mm, że jakby we, według E V wszystko jest w porządku. Tak samo z tym as-dama na as-walet, to że przeciwnik sobie wyriverował kolor, kiedy już pula była taka, że dalibyśmy mu, e, znaczy musiałby już nas sprawdzić, czyli był w sytuacji bez wyjścia. Trafił kolor. Ok, zrobimy c-bet za jedną trzecią. To rozdanie te asy dedykuję Winniczkowi, który właśnie dokonał resubskrypcji trzeci miesiąc rzędu, więc podziękowania oraz asy dedykowane Tobie. Przeciwnik robi nam mini przebicie, to jest prawdopodobnie jakaś para typu, nie wiem, dziewiątki czy dziesiątki. Zrobimy, on nam robi kickbacka bez pozycji, my też mu zrobimy kickbacka bez pozycji, nie ma to specjalnego, nie ma to specjalnego znaczenia. Czyli komituje się do puli. Nie może już spasować. <laughs> Oh, wow. Ok, zróbmy tak.
Czasami borsuk nie daje się ograć drapieżnym wilkom i sprytnie wygrywa rozdanie. Często widziany jest potem wylegujący się w trawie na słońcu i rozkoszujący się wygraną.
<laughs> Tak się dokładnie czujemy. Przeciwnik myślał, że jest wilkiem w świecie pokerowym. Zobaczył nas, biednego takiego borsuczka schowanego w norze i postanowił, że wyjdzie nam naprzeciw i zdzieli nas deską z gwoździami przez łeb, a tutaj taka niespodzianka. Z tego stołu zejdziemy.